Witam wszystkich bardzo serdecznie, Jonasz Osmenda z tej strony. Dzisiejszy materiał poświęcam na nowym modelu pierścienia kakute. Jest to pierścień przeznaczony do hojojutsu. Mówiąc krótko, jest to pierścień połączony z linką, która zakończona jest taką oto pętelką. Długość linki to jest 8 metrów, która przeznaczona jest do tak zwanego szybkiego wiązania. 8 metrów powinno starczyć do wiązania osoby o wzroście do 183 cm wzrostu. Także bardziej doświadczeni użytkownicy będą wiedzieli mniej więcej, jaką linkę trzeba użyć. Natomiast ci, co jeszcze nie znają się na tym, bądź dopiero zaczynają, ta długość linki powinna wystarczyć. W sklepie są dostępne trzy kolory, także sprawdźcie koniecznie, jakie są dostępne. Linka o grubości 5 mm. Jest to linka bawełniana, także żeby nie uszkadzała skóry, żeby też była odpowiednio miękka w dotyku. Także model pierścienia kakute został przekształcony właśnie do tego typu treningu poprzez jeden otwór tutaj, który jest wielkości 6 mm średnicy. Ponieważ wiele osób mnie o to pytało, stwierdziłem, że w końcu trzeba to wprowadzić, bo zainteresowanie jest coraz większe. Także tyle w tym odcinku. Na razie, do zobaczenia. Hej, cześć.